Siemaneczko, w tym odcinku zagramy sobie w Jailbreaka. A zanim zaczniemy, to pamiętaj o łapce w górze, o subskrypcji do kanału, taki sam czerwony guzik zostaw tam na dole, wbijaj mojego Instagrama, s u r i x podłoga on, wyświetli się na ekranie i my widzimy się za chwilę.
Siemaneczko, z powrotem. My sobie trochę zagramy w Jailbreaka. O kurde, coś. Dobra. Zobaczymy najpierw, czy to jest otwarte. Nie wiem, czy już nagrywałem odcinek, jak był update zimowy, chyba nagrywałem. Kurde, nie zdążyliśmy wykręcić. Dobra, idziemy dalej. Zamknięte. Co, chcesz wsiąść, panie? Otwarte jest, no. Czemu oni nie wchodzą? Po co oni tam? Dobra, jedziemy, nie wiem gdzie jedziemy. Jedziemy dalej. Nie wiem gdzie jechać. Jedźmy sobie może... Nie wiem, co? Co, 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 co? A nie wiem, nic. Myślałem, że to jest Monster Trucka. Myślałem, że przenieśli Monster Trucka. Dobra, jedziemy sobie może... Hm. Zobaczmy, czy bank będzie otwarty. O kurde. Tu w ogóle jest nowe auto. Albo przynajmniej było. Chwilę, za ile ono, ile ono kosztuje? Ono kosztuje ile? sto tysięcy? pięćset tysięcy. Ty, ty po co on wysiadł? Masz to auto czy nie? Chodź tu. Dobra, jedziemy sobie. Eee... No i co? My sobie jedziemy teraz do banku. A ty możesz zasubskrybować ten kanał i dać łapkę w górę. Chwila, w ogóle jak włączę radio, to w ogóle to będzie słychać? Jak włączę radio? Radio sobie włączmy. Dobra, sobie radio włączymy. E, gdzie tu jest? R. Volume. Cokolwiek. Co? To będzie lecieć? To nie leci, nic się nie dzieje. Dodaj. Nic nie masz. Aha. Hm. Ale ładnie leci.
Dobra, jedziemy sobie... Nie wiem, mieliśmy do banku jechać. No to jedziemy. Nie. A to sobie auto ma skręt. W sumie karty nie mamy. Zamknięty. No i po coś wysiadł, to jest za... No i po co on wysiadł, to jest zamknięte? Siadaj, gościu. Czekaj, a co z tym? To jest można tego wziąć? Aha. Kurde, policja nie kurde. Szkoda. Tylko gościu, ty już weź wsiąść i nie wychodź mi stąd. Jako on przeszkadza. Dobra, może będzie otwarty. Muzeum będzie otwarte, mam nadzieję. Tak się w ogóle nic nie można zrobić. To w ogóle jest policja? Aha, jest jeden policjant, fajnie. Jeśli chcecie, żebym nagrał odcinek ze Sztormem, jakąś grę, to napiszcie w komentarzu. A nie wiem, czy się pojawią na tym kanale w ogóle jakieś filmy ze Sztormem. Chyba już się nie pojawią. Już się nie pojawią nigdy filmy na tym kanale, prawdopodobnie ze Sztormem. Otwarte jest. Kurde, nie wiem, czy zdążymy. Nie opłacało mu się tak wchodzić. O nie! Dobra, wchodzimy sobie. Dobra, otwieraj to, facet. Nie. To musisz sam otworzyć. Co ty mnie bijesz, ty? Czy ja cię biję? Zabierz to, lamusie. No tu nie ma. No nie ma, serio? Trzeba szczelić w niektóre. Kurde, nie dosięgnę. Dobra.
Ej, ja to ja sobie zabrałem. Wyjazd mi stąd. Jak mi to zabierzesz... No zjeżdżaj stąd, bałwanie, przecież ja to sobie zabrałem. Nie, sam sobie to, idź. Idź mi stąd, już. Pójdziesz stąd czy nie? No już, idź już stąd. Kurde, on już mnie denerwuje. Nie, nie zabieraj tego. Se, se zabierz to i upchaj się tym. Dobra, żałuję, że to poszedłem. Ja stąd wychodzę. Totalna żenada z tymi ludźmi. Dobra, może będzie jubiler otwarty. O, co się dzieje? Dobra. Aby jubiler był otwarty. No, fajnie. Dobra, ciekawe, czy zdążymy wejść. Dobra, już przeszliśmy trochę. Mam nadzieję, że uda nam się przejść cały ten... Ty. Dobra. No ja, zamknęło się. Akurat teraz się musiało zamknąć. Dobra, to chodźmy sobie do... Musimy sobie zabrać helikopter. Weźmiemy, było najlepiej helikopter zabrać teraz. Hm. Interesujące. Chwila, może się uda. Fajnie, że mi tak zacina. Dobra, mamy przy... Dostaniemy półtora tysiąca i fajnie. Interesujące. E, Idziemy teraz do kolektora, później sobie zabierzemy helikopter i polecimy sobie do... Jak to się nazywa? Co jest? Gra jest jakaś zepsuta.
Dobra, później sobie polecimy do tego. Ale sami zobaczycie zresztą. Znaczy, chociaż i tak nikt pewnie do tego momentu nie ogląda tego filmu. No co jest? No? Co ja pieniędzy nie mogę dostać? Interesujące. Nawet z auta nie mogę wyjść. Co, dwa razy dostanę tysiąc pięćset? O, udało się. Dobra, teraz chodźmy sobie po ten helikopter. Czemu on nie idzie? No nie, no serio, coś się zacina. Ta gra jest najbardziej, która się zacina, którą znam. Co się dzieje dzisiaj? Nawet filmu nie można nagrać przez tą grę. Dobra, idźmy sobie w końcu do tego kolektora. Znaczy nie kolektora, tylko po helikopter. O, ten ktoś ma. No i dwa lata będę wychodził. Super. Co? Ma zablokowane czy nie? No, ma zablokowane niestety. No, idź! Co ty chodzić nie umie? Nie, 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 nie zjeżdżaj tam, nie zjeżdżaj! No i zjechał prawie. Mi się wydaje, że ta mapa nie jest jakoś najlepszą, jak to Badino powiedział. No, że dla niego to jest najlepsze. Tej logiki tej, tej mapy nie znam, no bo tu mamy śnieg, a tu mamy piasek, nie? Dziwnie to zrobili. Ale dobra, ja się kłócić nie będę. Ja, a no tak, przecież ja tam nie wejdę. To musimy wjechać, iść, jechać sobie do... Mm, pod muzeum, jeśli będzie zamknięte, to... To sobie pojedziemy po ten helikopter. Mam nadzieję, że nie będzie zamknięte. Się dziwię, że tak mało gram w J, ogólnie w Jailbreaka, bo kiedyś grałem prawie codziennie w Jailbreaka z kolegą, a teraz kompletnie prawie w ogóle nie gram w Jailbreaka. To jest chyba drugi raz, kiedy, czy tam trzeci raz, który gram w Jailbreaka zimowego, update zimowy. Ty! Janusz. Ty! Stary.
O, mhm. Interesujące. Nie, to sam, jak masz tak robić, to sam sobie to otwórz. Dobra. Chyba was pogięło. Dobra, zrobimy sobie to. Dwa. Dwa mamy, tylko dwa. Jeszcze je... Nie, serio? Nie. Trzeba wejść chyba tam. No serio, to już mnie denerwuje już bardzo. Ta gra jest taka tandetna. Się oby to było, oby to było. Nie, ktoś tu już zabrał. Mogłem to wcześniej zabrać. Chwila, a tam... A tam trzeba coś zrobić, to tam. Dobra, to my może już wyjdźmy. Jak nikt tego nie zabrał, zabrał ktoś. Dobra, jedźmy sobie teraz. Nie, czekajcie, tu... Ktoś mnie... Czemu ja wysiadłem z tego auta? Dobra, my sobie... Chodźmy do... Do... Do, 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 po helikopter. Jest tam helikopter? Nie ma heli... Okej. Dobra. Będziemy mieli helikopter, bardzo fajnie. Najgorsze jest to, że trzeba hakować to i to jest słabe. Jak hakujemy, będziemy mogli sobie zabrać. Dobra. Lecimy. Dobra, teraz lecimy sobie do bazy. Gdzie ja mam myszkę? Dobra. Kurczę, to nie ma tego. Tej szyby takiej, że można przez nią patrzeć od środka, szkoda. Byłoby fajnie, by była. Kurczę.
Pamiętam, jak graliśmy kiedyś w trójkę ze Sztormem i, i z kimś tam jeszcze, i w czwórkę graliśmy w Jailbreaka. Ciągle ten sam kolega ciągle chciał e, on prowadzić e, mm, sam ten, niestety helikopter. Ja ciągle mam wrażenie, że mam, miałem wtedy wrażenie, że on chciał tylko po to e, prowadzić ten helikopter po to, żeby na przykład, bo jeśli wiecie, ten kto gra w Jailbreaka z was, to ten wie, że na przykład e, jak się kogoś podwiezie do, e, do kolektora, to się dostaje pieniądze, e, ileś tam pieniędzy. I ja mam ciągle, i miałem jakieś wrażenie, że on to robi dla, dla pieniędzy, nas podwie, po, chciał wieść ciągle. I ja mam takie wrażenie. Miałem. Co ja mam z tym mam? Mogę strzelić coś? Nie, nikogo nie wpuszczamy. Nie, do góry! Do góry, przecież chciałem do góry. O, nie. Gdzie ja jadę? Lecę? Gdzie ja jadę? G. Okej. Dobra, idziemy sobie teraz do tego, do fabryki czy coś, czy, czy czegoś takiego. Musimy się trochę wycofać, co ja odwalam? I dup w drzewo. O, DeLorean. Właśnie ja chyba zbieram sobie na DeLoreana i kupię za jakiś, za jakiś czas. I będzie to na odcinku. Co jest? Nie mogę wejść? Obyśmy nie zginęli. I oby to działało. Czemu nic mi nie działa w tej grze? Dobra. Czy wejdziemy? Dobra, wejdziemy. Szybko wchodź tam. Tu nic nie ma, nie wiem czemu. W sensie są drzwi, ale nic nie ma. Aha. No to trzeba zrobić tak. O nie, to jest najgorsze. Aha. Chwilę, co zrobić? To, jak to, jak to zrobić? Chwila, to trzeba zrobić. Jakby to zrobić? Nie wiem. Nie wiem, czy to robiłem, ten, ten, ten. Tak. Dobra, teraz jak to, jak tego się nie da zrobić? Reset. Resetuj. Nie, cancel. Musimy jeszcze raz to zrobić. Musimy jeszcze raz coś ten, bo coś mi nie, nie ten, nie chciało. Chwila. Dobra.
Teraz tak tutaj. Tak tu. To idzie tu, to tu. To tu, to tu. To tutaj. Dobra, teraz. Aha. Okej. Ale jak to zrobić? Teraz to zrobić tak. Czy to trzeba jakoś zrobić? To trzeba zrobić tak, inaczej. Dobra, tak. Chwilę. Kurczę, przeszkadza ten osiem z ósemką. Jak to zrobić? Chwila, to trzeba zrobić tak tutaj. Dobra, mamy tak. Czekaj, teraz ósemka, jakby tak, tak zrobić to tutaj. I... I tyle. Dobra, mamy. Sium, sium. Teraz trzeba szybko przejść. Nie, wchodź tam, wchodź tam. Wchodź. No i fajnie. No to nie fajnie. My mamy około dziesięć tysięcy, dwunastu. No to co, ja wam nie przedłużam już. I to będzie tyle.
To to był już koniec tego odcinka. I co, widzimy się już jutro.